Ach, jaki piękny dzień. Normalnie nic mi go dzisiaj nie zepsuje. Jaka piękna fontanna. O, pani Hania, jak się pani miewa?
Dzień dobry! Jak normalnie dzisiaj jest taki piękny dzień. Nic się dzisiaj nie może zdarzyć. Po prostu jest piękna pogoda. Ho, ho, ho. Tak nie można! To tak nie można naprawdę. Trzeba to podnieść.
Co podnosić, komu by się chciało?
Każdemu, żeby pomóc naszej planecie. Lepiej, żeby wyrzucać, niż żeby śmiecić. Później nasza planeta będzie ogromnym śmietniskiem.
Ma pani rację, już będę sprzątać śmieci. Przepraszam, popełniłam błąd.
Polecamy.
Sprzątaj ziemię.
Jej! Ojej, ale się nabiegałyśmy, proszę pani.
To prawda. Ojeju. Normalnie, o, ławka. Siądźmy sobie na niej.
Zgadza się, to nam się przyda bardzo.
Ach.
Ach.
Zaraz, co ta pani robi? Proszę pani, tak nie można.
Jak nie można? Wszystko można.
Drzewa dają nam powietrze, które daje nam życie. Dzięki nim żyjemy.
Przekonała mnie pani, już nie będę niszczyć drzewek. Przepraszam, drzewko.
Dobrze pani wystąpiła.
Chroń rośliny.
Polecamy. Jej!
Kaczki są piękne.
Ej, ziom! Kto pierwszy zetnie drzewa, to straszy kaczki!
A!
Stop. Czy ja dobrze słyszałam?
Wygrałeś ją! <laughs>
Co te dzieci się dzisiaj bawią?
Gdzie ta kacza?
Przepraszam, proszę, co wy robicie najlepszego?
No jak to co? Będziemy straszyć kaczki.
Stop! Dlaczego? Nie możecie. Nie możecie straszyć kaczek, bo zwierzęta na tym świecie niebawem mogą wyginąć.
To jest challenge, ziom. No właśnie, to jest challenge.
Czy chcielibyście, aby na przykład zginęła taka kaczka, która na przykład daje wam pierze na poduszkę, czy coś takiego? Ona może się rozmnożyć, ona będzie miała rodzinę, uczucia, a wy co? A wy się głupio bawicie.
No przepraszamy.
Przepraszamy. Źle postąpiliśmy. Ma pani rację.
No ja mam nadzieję.
Polecamy!
No właśnie.
Dwa kaczki.
Nie straszcie zwierząt i nie róbcie głupich challenge'y. Ale cichutko, spokojnie, ptaszki śpiewają. Piękna pogoda, no nie?
Cudna. Co to ma być?
O nie.
Przepraszam!
Wystraszysz tą kaczkę.
To jest kartka.
Tak, ale ona tworzy bardzo dużo. Jest częścią natury. Nie można ich płoszyć. Proszę, zastanów się nad tym.
Przekonała mnie pani.
To dobrze.
Polecamy!
Broń zwierzęta.
Wow! Wystąpiły Martyna Pniewska, Hanna Borkowska oraz w roli narratora Basia Chojeńska. Wszystkie jesteśmy z klasy 5A. Pozdrawiamy cieplutko, pamiętajcie, dbajcie o przyrodę.